Hejka, a dzisiaj gram sobie jakby w taką grę, że pokaz na wybieg. Taki pokaz na wybieg. No, no przepraszam, widzowie, że mam taką chrypkę, no ale jestem trochę przeziębiona, więc przepraszam. No a ja będę, za, będę zaczynać, ale trzeba poczekać jeszcze kilka sekund, bo no bo wyszłam w trakcie rundy jakby, więc nie mogę wyjść. Chyba teraz będzie ocenianie. Tak mi się wydaje. No, ocenianie będzie. No dobra, będę oceniać. Mm, świąteczne. Tutaj nie ma żadnego tematu, więc dam trzy gwiazdki. No wow, no tylko nie było jakby to nie tego potwora. No ale to wiadomo, że trzeba, no bo... Znaczy ja umiem przeskakiwać, bo na przykład jakieś... Nie chcę, ale dzisiaj nie będę oszukiwać. Tutaj też świątecznie. Tutaj bardzo ładnie, cztery. Tutaj sobie kupiłam minę, taką, taką twarz jakby. E, taką za dwadzieścia robuxów chyba. Chyba za dwadzieścia, no. I no i mam taką twarz. Wiecie jaką mam, no bo tutaj w tej grze to jest tańsza, no bo to jest taka, no takie. O, to jestem ja, hej, hej. Cześć, cześć. Dobra. Jeszcze czekamy na następną rundę. Tutaj naprawdę można się tworzyć jak chce się, no bo tutaj nie ma żadnego tematu, ani nic takiego. Tutaj można się tworzyć jak się tylko chce. Są tylko trzy osoby, czyli ja, jakieś dwie dziewczyny. Nie ma innych osób. Albo zobaczmy, ile są. Cztery są. Nie wiem, gdzie jest czwarta, ale okej. Ciekawy, kiedy będzie ta następna runda. A ciekawe, gdzie jest ta dziewczyna. A tam sobie siedzi. O, widzicie, ja mam tą, tą minę, co świeci na zielono. Dobra. Buty sobie ubiorę takie czarne. U, ale fajne niebo. Jeszcze nie widziałam takiego tutaj. Świąteczna czapka nie będzie. Włosy niech będą takie. No nawet, na razie wyglądam nawet. Hmm. Wezmę sobie takie oksy. Dziwne. Dziwnie wyglądają, ale okej.
No i tak jakby dosłownie. Eee, mega dziwnie wyglądam, ale okej. <laughs> Okay. Okulary dla mnie są najdziwniejsze chyba. No ja idę pierwsza, a jakby inaczej. A teraz ktoś dołączył? A nie, nie dołączył. To jakieś koło. O nie, dzisiaj nie mogę. Jej. Dostałam jedną, dwie gwiazdki na razie. Więc nie jest tak źle. Ale pewnie i tak wszyscy dostaną więcej. O, pięć. No, łysa jest, więc niestety, ale muszę dać jedną gwiazdkę. No. Mam dwie gwiazdki, okej. Nie będziemy mieć więcej, bo jak tutaj się tak jakby zakręca, to tak jakby się odblokowuje i... No właśnie. Ona też ma pięć. Ale ładna. Trz, trzy jej tam. Bardzo ładnie się stworzyła. No naprawdę. Już ma piątkę, to pewnie będzie na pierwszym. Albo jeszcze ta dziewczyna będzie na pierwszym. Nie ma ósemkę. Ciekawe, czy ja będę na podium. Wow, to jest dopiero ładne. Cztery. Czyli ogólnie to nie jest taka bardzo ładna, ale kapciuszki mi się podobają, opaska, no i sukienka, no to większe rzeczy mi się podoba. Mm, dobra, zagram jeszcze chyba może z dwie rundki. Mm, nie jestem na żadnym, więc trudno. No trudno. Mm. Uda się następnym razem. Albo podbijecie dziewczynę może. Podbiję was. Znaczy miejsce to może was podbiję, ale podbiję was dziewczyny, chodźcie. Chodźcie. Chodź. O, podbiłam ją. Tutaj. No właśnie, ja mam pieniądze na to. pięćset pieniążków. Trzy tysiące. Dobra. Uuu, jaka ładna pszczółka, ale mi się podoba. Tylko nie wiem, jak ją teraz... A tutaj się wyposażyć trzeba.
Ale ładnie. Ej no, o tu jest. Dobra, wezmę sobie takiego, taki plecak, ładny nawet. Hmm, no dobra. Taka słoniczka, no nawet. Nawet, nawet ładna. O, jakie fajne. Bałwanki. Dobra, i wezmę może to białe, bo białe to też świąteczne. Dobra, i może wezmę tą niebieską. Niebieskie to też świąteczne nawet. No nawet. Nawet git się stworzyła. Uuu, ta jest ładna. Ta też jest ładna. Tylko ciekawe, co odbierze jako ostatnie. Jeszcze całą się przyjść. Tylko ta czapka to tak dziwnie trochę wygląda na tej głowie mojej. No ale cóż. Ale fajne choinki. Skąd one? A, skąd sobie je wzięły, czy nie? O tak. Ui. Ej, ktoś mi rzucił w głowę. A masz. Hehe. Chciał mi w głowie. Nie trafisz mnie. Nie trafisz mnie, dziewczyno. O nie, mnie goni. No i pech. I nie trafiła. Nie, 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 nie trafiła już mnie. Jej, chyba mnie nie trafiła. Będę pierwsza. Z choinką. Na choinkę to chociaż trochę dodaję. Dobra, siedem, dobrze. Dam dwie. No, okej. Okay. Dobra, jak będą dwie.
Trochę dziwne, ale okej. O, już ma dziewiątkę. Zazdroszczę jej. A ta co to wyszła z gry, czy co? No jest tu na drugim miejscu, no dobrze. I grają cztery osoby, bo weszła jakby, ta dziewczyna wyszła, a ta weszła. Ktoś mnie podbija, proszę. Dziękuję. O, razem się podbiłyśmy. Tu, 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 tu. Moja pszczółka tutaj jest. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Jest jaja. Ocencie w komentarzach, ile wyglądam ogólnie na Robloxie od jeden do dziesięciu. Mm, mm. Nie wiem. Proszę ocencie, jak wyglądam od jeden do dziesięciu. Dobra, wezmę sobie taką bluzkę z długim rękawem. Takie uszy renifera. Spodnie niech będą u serduszka, też świąteczna nawet. Wezmę plecak. A, nie widać go, trudno. Czy widać go, ale tak dziwnie. Okej. No nawet, nawet. Nie jest najgorzej. No. Spodziewałam się gorszego wyniku. Wezmę choinkę. Już nie ma choinki. Gdzie ona się podziała? Jest tutaj, czy jej po prostu nie, nie widzę? Nie, chyba nie ma jej. Albo mi, albo mi coś zlagowało, ale mi się wydaje po prostu, że jej nie ma. Yy, Okej. Hihi, udaję pierwsze miejsce. Dobra, już zejdę. Niby wychodzę na top model. Jej, jej. Czy to, tak się mówi chyba top model, ale się najbardziej mówi na to top model, a ja mówię pokaz na wybieg. Jej, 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 jej. Moja pszczółka za mną lata.
Ktoś nie skończył, czy co? Tam chyba jedna osoba stoi po prostu. Albo mi się wydaje. Chyba tam stoi jakaś osoba. Pierwsze ja muszę być zawsze. No trudno. Trudno się mówi. Idę pierwsza. Okej, tańczę sobie, tańczę sobie, tańczę sobie. I idę. Zobaczmy, jest raz, dwa, trzy, cztery osoby. Razem ze mną. Wow, aż dziesięć gwiazdek dostałam. Oj, tutaj dam jedną. To mi się wydawało, właśnie nie wydawało mi się, tam stała jedna osoba. Zdążyć raczej bym z-, zdążyła. Może po prostu gdzieś poszła. Dobra. Będą, będą dwie gwiazdki. Nie miałam aż dziesięć. Tutaj dziewczyny miały po pięć, ale jeszcze ta nie doceniła. Do końca nie oceniły. No właśnie, ma osiem. No dobra, i ostatnie. Tam taką dwójkę. Dwie gwiazdki. Ma fajne kapciochy, takie duże. Nie wiem, jak wy na co mówicie, ale ja mówię na te duże takie kapcie. Zamiast kapcie mówię, tylko kapciochy. One są takie duże, więc kapciochy dla mnie. Jej, pierwsze miejsce mam. Okej, to ja już będę kończyć. Jeśli jak wam się podobało, zostawcie łapki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i komentarz. Pa!